Związki nawiązane po 60. lub 70. roku życia mogą okazać się największym błędem w życiu. Jak więc nieświadomie narażamy się na niebezpieczeństwo latami doświadczeń? Lata obserwacji Carla Junga ujawniają niewidoczne, lecz śmiertelne pułapki psychologiczne, tkwiące w związkach nawiązanych później w życiu. W tym filmie omówimy, dlaczego według Carla Junga związki nawiązane po 60. lub 70. roku życia mogą być największym błędem w życiu. Związki nawiązane później w życiu często kryją w sobie ukryte, lecz głębokie pułapki psychologiczne. Długoletnie obserwacje i badania kliniczne Carla Junga ujawniły, że związki, zwłaszcza te nawiązane w wieku 60 i 70 lat, mogą być nieszkodliwe i bezpieczne, lecz głęboko destrukcyjne. Wraz z wiekiem kumulują się przeszłe traumy, nieświadome lęki i stłumione emocje. A ten ciężar jest nieświadomie przerzucany na naszych partnerów, gdy wchodzimy w nowy związek. Te refleksje mogą na pierwszy rzut oka wydawać się miłością i intymnością, ale pod spodem kryją się złożone procesy psychologiczne. Carl Jung zauważył, że gdy proces ten jest nieświadomy, relacje mogą szybko utracić zaufanie i równowagę. Zrozumienie złożoności ludzkiego umysłu to pierwszy krok do budowania zdrowych relacji w starszym wieku, a psychologiczne mapy Junga ujawniają, jak to jest możliwe. Jednym z najpoważniejszych zagrożeń, jakie pojawiają się w nowych związkach między osobami starszymi, jest nieświadoma tendencja do projekcji cienia. Według Carla Junga projekcja cienia to projekcja wypartych i nieakceptowalnych aspektów siebie na partnera lub osoby wokół. Proces ten często pozostaje niezauważony, ponieważ jednostka nie jest świadoma własnego zachowania i nie rozpoznaje źródła negatywnych cech, które projektuje w sobie. Taka sytuacja nagle przekształca związek w złożoną i trudną psychologicznie arenę. Najmniejszy błąd partnera wywołuje wybuch lat tłumionych lęków i gniewu, a każdy problem jest postrzegany jako wina drugiej osoby. Carl Jung zauważył, że w takich związkach niezauważony wzrost projekcji cienia stopniowo niszczy zaufanie pary do siebie. Nadmierne ego jest kolejnym częstym czynnikiem ryzyka w związkach osób starszych. Ten stan psychiczny, zdefiniowany przez Carla Junga, występuje, gdy dana osoba wykorzystuje własne doświadczenie i mądrość, aby kontrolować związek i dowodzić swojej słuszności. Instrumentalizacja nagromadzonych doświadczeń życiowych do dominacji lub manipulowania partnerem może zaburzyć równowagę w związku. Chociaż ten wyolbrzymiony obraz siebie często jawi się jako pozytywne i mądre nastawienie, Leżąca u jego podstaw walka o władzę przekształca związek w sferę nieświadomego konfliktu. Carl Jung zauważył, że wraz z wiekiem oboje partnerzy poszukują bezpiecznej więzi i odczuwają potrzebę ochrony swojej wolności. Jeden z partnerów może nieświadomie projektować na partnera własną potrzebę bezpieczeństwa lub lęki, co powoduje napięcie w związku. Obserwacje Carla Junga wyraźnie wskazują na potrzebę rozwijania przez osoby starsze świadomości psychologicznej, aby chronić siebie w związkach, jednocześnie dając partnerowi przestrzeń. Kolejną pułapką psychologiczną, na którą należy zwrócić uwagę, rozpoczynając nowy związek w starszym wieku, jest cykl idealizacji i rozczarowania. Carl Jung argumentował, że zamiast uczyć się na podstawie przeszłych doświadczeń, idealizujemy swoich partnerów i tworzymy oczekiwania, co szybko prowadzi do rozczarowania. Świadomość i otwarta komunikacja to najskuteczniejsze sposoby zapobiegania nieświadomym projekcjom i rozbuchaniu ego. Jung stwierdził, że rozpoznanie własnych uczuć, lęków i obciążeń z przeszłości jest niezbędne, aby uniknąć ich projekcji na partnera. Ta świadomość sprzyja zaufaniu i zdrowej więzi w związku. Co więcej, zdolność osób starszych do wyrażania swoich wewnętrznych doświadczeń i granic tworzy niezachwiany fundament relacji. Przygotowanie psychologiczne i świadoma świadomość są kluczowe dla ochrony zarówno siebie, jak i naszych partnerów w związkach, które rozpoczynają się w późniejszym wieku. Prace Carla Junga jasno pokazują ryzyko wejścia w jakikolwiek związek bez zrozumienia złożoności ludzkiego umysłu i mocy procesów podświadomości. Świadoma świadomość, zaufanie do własnych instynktów, utrzymywanie granic i rozpoznawanie psychologicznych pułapek zapewniają zdrowe relacje w podeszłym wieku. Dlatego konfrontacja ze swoim światem wewnętrznym i zrozumienie naszych psychologicznych obciążeń przed wejściem w nowy związek to najskuteczniejszy sposób na uniknięcie bólu i rozczarowań w przyszłości. Podziel się z nami swoimi doświadczeniami dotyczącymi związków w podeszłym wieku. Jednym z najbardziej podstępnych zagrożeń psychologicznych, z jakimi borykają się związki nawiązywane w późniejszym wieku, jest mechanizm projekcji cienia, zidentyfikowany przez Carla Junga. Tłumiąc w sobie ciemne aspekty, których nie mogą zaakceptować, nieświadomie projektują je na partnera. Ta projekcja jest często tak przekonująca, że dana osoba zaczyna kwestionować własną rzeczywistość i postrzega wszelkie zachowania partnera jako odbicie własnych stłumionych emocji. W swoich obserwacjach klinicznych Carl Jung często zwracał uwagę na niewidoczne, lecz zgubne skutki, jakie może mieć projekcja cienia, zwłaszcza w związkach nawiązywanych w późniejszym wieku. Projekcja ta działa jak ciche zagrożenie, które wstrząsa fundamentami związku i w połączeniu z wieloletnim doświadczeniem nieświadomie powoduje głębokie rany psychiczne. U osób starszych wpływ projekcji cienia często nie jest rozpoznawany jako źródło kłótni i nieporozumień w związku. Carl Jung ujawnił, że wielu jego pacjentów błędnie postrzega zachowania partnerów i przypisuje je własnemu cieniowi. W tym procesie jednostki nie tylko projektują własne cienie, ale także narzucają własne nieświadome scenariusze, nie manipulując drugą stroną. We wczesnych stadiach związku, który rozpoczyna się później w życiu, często objawia się to drobnymi nieporozumieniami. Jednak z czasem projekcja cienia narasta warstwa po warstwie, zagrażając poczuciu własnej wartości partnera i stabilności związku. Carl Jung stwierdził, że proces ten nie jest nieunikniony nawet dla tych, którzy są go świadomi i że granice można utrzymać poprzez świadomą świadomość. Rozrost ego wraz z projekcją cienia stanowi najniebezpieczniejsze połączenie w związkach nawiązanych w późniejszym życiu. Według Carla Junga rozrost ego to wykorzystywanie przez jednostkę własnych doświadczeń i mądrości do kontrolowania związku lub manipulowania partnerem. Carl Jung podkreślał, że rozrost ego w związkach rozpoczynających się w późniejszym życiu może mieć niszczycielskie skutki, zarówno emocjonalne, jak i psychologiczne. Kiedy projekcja cienia i rozrost ego łączą się z cyklem idealizacji i rozczarowań w związkach w późniejszym życiu, tworzą niewidzialną burzę. Według obserwacji Carla Junga jednostki idealizują swoich partnerów pod wpływem przeszłych doświadczeń i postrzegają ich jako odzwierciedlenie własnych fantazji. Choć ta idealizacja tworzy więź i ekscytację na początku związku, szybko przeradza się w rozczarowanie, gdy ujawnia się ich prawdziwe ja i nieświadome projekcje. W późniejszym życiu cykl ten często postępuje szybciej i ma głębsze skutki, ponieważ oboje partnerzy dźwigają psychologiczny ciężar przeszłości. Carl Jung często zauważał, że niezauważona idealizacja prowadzi do nieświadomych konfliktów w związkach. Poważne ryzyko pojawia się w starszych związkach, gdy potrzeba kontroli i niezależności łączy się z projekcją cienia i pułapkami ego. Carl Jung zauważył, że jednostki pragną zarówno bezpiecznej więzi, jak i ochrony własnej wolności, a gdy ta równowaga nie zostaje osiągnięta, rozpoczynają się cykle represji emocjonalnej i zazdrości. Jeden z partnerów nieświadomie projektuje własne lęki i niepokoje, zamieniając związek w miejsce napięcia. Carl Jung zauważył, że osoby starsze nie są w stanie nawiązać otwartej komunikacji w związkach bez uznania własnych procesów wewnętrznych i przeniesienia ich na partnera. Ten brak komunikacji przyspiesza rozwój projekcji cienia i eskaluje związek, prowadząc do ciągłego konfliktu. Prace Junga dowodzą, że świadomość psychologiczna i umiejętność wyrażania własnych uczuć są fundamentalne dla utrzymania silnego związku. W związkach, które rozpoczynają się w późniejszym wieku, świadoma świadomość i umiejętność stawiania granic stanowią najskuteczniejszą obronę przed projekcją cienia i pułapkami ego. Carl Jung podkreślał, że wchodzenie w związek bez zrozumienia swoich wewnętrznych doświadczeń i rozpoznania obciążeń psychicznych doprowadzi w dłuższej perspektywie do poważnych szkód psychicznych. Stawianie granic, dostrzeganie refleksji i nawiązywanie zdrowej komunikacji z partnerem to fundamentalne kroki w osiąganiu równowagi w związku. Według Junga ta świadomość jest kluczowa dla ochrony nie tylko partnera, ale także własnej integralności psychicznej. Związki, które rozpoczynają się w późniejszym wieku, wymagają głębokiej świadomości psychologicznej. Nauki Carla Junga pozwalają nam rozpoznawać niewidzialne, lecz destrukcyjne procesy psychologiczne, takie jak projekcja cienia i rozrost ego, i podejmować świadome kroki, aby im przeciwdziałać. Ta świadomość pozwala nam zachować zaufanie, szacunek i równowagę emocjonalną w związku. Przed wejściem w nowy związek w późniejszym wieku, konfrontacja z naszym wewnętrznym światem i rozwijanie świadomej uważności są niezbędne, aby uniknąć potencjalnych pułapek. Prace Junga wyraźnie pokazują, jak istotne znaczenie dla budowania zdrowych relacji ma przygotowanie psychologiczne i świadomość. Najważniejszą prawdą, którą musimy sobie uświadomić w związkach nawiązanych w starszym wieku, jest to, że nie możemy nawiązać zdrowej relacji bez konfrontacji z własnym światem wewnętrznym. Carl Jung wielokrotnie podkreślał, że największą walką człowieka nie jest walka ze światem zewnętrznym, lecz z nieświadomymi siłami w nim samym. Związki nawiązane w starszym wieku to nie tylko nowy początek, ale także miejsce ponownego spotkania z nagromadzonymi cieniami przeszłości. Pierwszym krokiem w strategiach ochronnych na tym etapie jest szczere spojrzenie na własne emocje i zaakceptowanie ich bez zaprzeczania im. Bez tej akceptacji nieświadomie projektujemy je na partnera i nieświadomie niszczymy związek. Inną ważną strategią jest jasne określenie granic. Carl Jung stwierdził, że jednostka nie może prawdziwie zbliżyć się do drugiej osoby bez zrozumienia siebie. Kiedy wchodzimy w nowy związek w starszym wieku, nawyki i uzależnienia z przeszłości często nieświadomie wkraczają w obraz. Carl Jung argumentował, że zdrowa komunikacja nie może zaistnieć bez zrozumienia własnej podświadomości. W związkach nawiązanych w starszym wieku komunikacja to nie tylko słowa.
Nasze działania, milczenie, a nawet spojrzenia niosą ze sobą emocje nagromadzone przez lata. Obserwacje kliniczne Carla Junga pokazują, że komunikacja jest najpotężniejszym narzędziem minimalizowania nieświadomych konfliktów. Aby dokonywać świadomych wyborów w starszym wieku, musimy zadać sobie pytanie: jaka jest nasza potrzeba wejścia w ten związek? Carl Jung zauważył, że wiele osób wchodzi w nowy związek z obawy przed samotnością lub z chęci uleczenia ran z przeszłości. Nauki Junga ujawniają, że nieświadome potrzeby są największą pułapką w związkach, a ta świadomość otwiera drzwi do wolności. Kolejnym kluczowym punktem w strategiach ochronnych jest umożliwienie wewnętrznej transformacji. Według Carla Junga każdy związek jest lustrem, a nasz partner w rzeczywistości odzwierciedla nasz wewnętrzny świat. Związek, który rozpoczyna się w późniejszym życiu, to nie tylko zewnętrzna więź, ale także podróż wewnętrznego odkrycia. Dlatego zamiast postrzegać zachowanie i reakcję naszego partnera jako zagrożenie, powinniśmy interpretować je jako sygnały dla naszego własnego wewnętrznego rozwoju. Dokonując świadomych wyborów, nie możemy zapominać o wartości cierpliwości i czasu. Carl Jung twierdzi, że ludzka transformacja nie jest natychmiastowa, lecz zachodzi powoli i świadomie. Proces ten jest jeszcze ważniejszy w starszych związkach, ponieważ nie da się nagle zmienić nawyków, przekonań i mechanizmów obronnych utrwalonych przez lata. Dając sobie i partnerowi czas, łatwiej jest uwolnić związek od pułapek psychologicznych. Cierpliwość jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi do rozpoznawania skutków projekcji cienia i kontrolowania rozdętego ego. Wreszcie, najważniejszą strategią ochronną jest skupienie się na wewnętrznej szczerości w życiu. Carl Jung wielokrotnie powtarzał, że człowiek nie może znaleźć spokoju bez poznania własnej prawdy. W starszych związkach szczerość wobec siebie stanowi fundament szczerości wobec partnera. Zaprzeczanie, ukrywanie lub tłumienie w dłuższej perspektywie osłabią związek. Zamiast tego otwarte wyrażanie uczuć, przyznawanie się do lęków i odwaga, by podzielić się nimi z partnerem, to najmocniejsza zbroja w związku. W naukach Junga szczerość ta jest postrzegana jako klucz do transformacji nie tylko w związku, ale we wszystkich obszarach życia. Związki nawiązane po 60. lub 70. roku życia wiążą się z o wiele bardziej złożonymi procesami psychologicznymi niż się wydaje. Nauki Carla Junga przypominają nam, że projekcja cienia, rozrost ego i nieświadome potrzeby mogą prowadzić do znaczących związków, które mogą być poważnym błędem.
Można jednak uniknąć tych pułapek. Konfrontacja z naszym wewnętrznym światem, określenie granic, otwarta komunikacja, okazywanie cierpliwości i podejmowanie uczciwych wyborów może sprzyjać zdrowym i satysfakcjonującym relacjom, nawet w podeszłym wieku. Najcenniejszą lekcją, jaką czerpiemy z prac Junga, jest to, że świadomość przynosi wolność. Dokonując świadomych wyborów, możemy osiągnąć prawdziwą miłość i wewnętrzny spokój na tym etapie życia. Jak bardzo Twoim zdaniem świadome wybory i granice wpływają na relacje w późniejszym życiu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. W tym filmie rozmawiamy o tym, dlaczego według Carla Junga związki nawiązane po 60. lub 70. roku życia mogą być największym błędem w życiu. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej treści. Dziękujemy.